Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale EQSTrian Vlog. W dzisiejszym filmie chciałabym wyjaśnić Wam najczęściej rzucane przez instruktorów teksty, uwagi i polecenia. Podczas jazdy możemy usłyszeć masę komunikatów od instruktora. Niektóre są proste i łatwe do zrozumienia, a inne zaś brzmią trochę enigmatycznie. Od naszego zrozumienia tych komend zależy to, czy będziemy w stanie dobrze wykonać dane ćwiczenie. Jeśli mamy wątpliwości co do danych poleceń, to powinniśmy dopytać o to instruktora. Ja dzisiaj postaram się wyjaśnić te najczęściej używane, co do których można mieć pewne wątpliwości. Napiszcie w komentarzu, jakie są Wasze ulubione teksty instruktorów. Numer jeden. Daj łydkę. Ale co to znaczy dać łydkę? Gdzie? Jak? Z jaką mocą? Ta komenda nie oznacza nic innego jak mocniejsze przyłożenie łydki do boku konia. Moc oraz sposób zależy od kontekstu sytuacyjnego. Jeżeli dostaliśmy od trenera zadanie skręcenia w inną stronę, to przykładamy łydkę tak, jakbyśmy chcieli skręcić. Wiele początkujących jeźdźców ma tendencję do zapominania o łydkach oraz dosiadzie i to polecenie najczęściej ma za zadanie przypomnieć nam, że oprócz wodzy istnieją również te dwie inne pomoce. Numer dwa. Jedź na zewnętrznej wodzy. Równie często zdarza nam się zapominać o tym, że wodze nie działają jak kierownica w samochodzie i żeby skręcić, nie należy pociągnąć wewnętrznej, a raczej przyłożyć zewnętrzną wodzę do szyi, a wewnętrzną delikatnie odprowadzić w bok. Oczywiście podstawą do jazdy konnej jest dosiad oraz łydki, ale poprawne używanie ręki również jest bardzo ważne. Numer trzy. Postaw kciuki. Dłonie jeźdźca podczas jazdy często przyjmują dziwne, niekontrolowane maniery, o których jeździec zapomina. Niektórzy układają dłonie tak, jakby grali na pianinie lub zbyt mocno zginają nadgarstki. Polecenie postaw kciuki przypomina o poprawnym ułożeniu dłoni, które umożliwia odpowiedni kontakt z pyskiem konia. Numer cztery. Wyprostuj plecy. Brzmi niby łatwo, ale jeźdźcy zbyt często reagują na to kurczowym wyprostowaniem się i usztywnieniem jak kłoda, co jest równie niewygodne dla nas i dla konia, co jazda ze zgarbionymi plecami. Kiedy usłyszymy, że mamy wyprostować plecy, to bardziej chodzi o ściągnięcie łopatek do tyłu, które automatycznie poprawi naszą sylwetkę podczas jazdy i poprawi naszą postawę bez efektu usztywnienia całej górnej części ciała. Numer pięć. Nie pompuj dosiadem. To polecenie najczęściej słyszą jeźdźcy na tak zwanych koniach do pchania. Staramy się go wtedy co krok wypychać dosiadem, co daje właśnie z boku wrażenie takiego pompowania biodrami. Instruktor, dając nam takie polecenie, ma na celu to, abyśmy przestali właśnie tak wypychać konia z biodra. Inną sprawą jest to, że konie, które są aż tak bardzo do pchania, Zdecydowanie wymagają korekty doświadczonej osoby i nie powinni na nich jeździć ludzie, którzy dopiero się czegoś chcą nauczyć. Bo nie dość, że będzie to prowadzić do wytworzenia w tym człowieku złych nawyków, to jeszcze będzie pogłębiać w koniu mm, ignorancję na sygnały. Myślę, że każdy jeździec chociaż raz w życiu usłyszał jedno z tych poleceń od instruktora. Mam nadzieję, że ci, którzy zastanawiali się, co to oznacza, dzięki temu filmikowi będą już wiedzieli. W życiu jeździeckim poznacie jeszcze pewnie masę dziwnie brzmiących komend, a te bardziej skomplikowane powinniście ustalić z instruktorem, co one tak naprawdę oznaczają. No i co? Mam nadzieję, że filmik był ciekawy i okazał się pomocny. Ja Was zapraszam na Facebooka, Instagrama oraz grupkę E Q S T i się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!